Dzień dobry, witam Cię w bardzo krótkiej lekcji, w której omówimy sobie motyw latarki. Bardzo przydatny motyw używany w quizach, w escape roomach, który polega na tym, że musimy przesunąć takie światło latarki w konkretne miejsce na naszym slajdzie, aby po prostu zobaczyć coś, co jest na tym slajdzie ukryte. I teraz sobie coś takiego szybko stworzymy. Ja sobie stworzę prostą prezentację. Chodzi nam tylko o tak naprawdę pusty slajd, aby pokazać Ci, jak to zrobić. Już system mi tu tworzy jakąś pustą prezentację. Wyrzucę z niej to, co nie potrzebujemy i chciałbym, aby po najechaniu tym przysłowiowym światłem latarki pokazał mi się ten tekst. Cały myk polega na tym, że musimy mieć tło i tekst w identycznym najlepiej albo w bardzo zbliżonym kolorze, tak aby normalnie nie było to widoczne. I ja teraz sobie tu ustawię jakieś ciemne tło i podobny tekst muszę ustawić, podobny kolor muszę ustawić dla tego tekstu. Najlepiej, jeżeli będzie identyczny, ale jeżeli będzie zbliżony, jak widzisz, dałem tutaj troszkę ciemniejszy. Widać, że ten tekst tu jest, ale nie jest on czytelny. Mógłbym tu jeszcze bardziej się pobawić, aby dostosować, powiedzmy, lepiej ten kolor, aby w ogóle nie było widać, gdzie ten tekst się znajduje, ale też nie o to tu chodzi. Ja teraz wczytam sobie obrazek, który będzie moim światłem latarki. Dla uczestników mojego kursu jest on w zasobach, w materiałach, mogą sobie go pobrać. Bardzo lubię ten obrazek, bo daje on taki faktyczny efekt światła latarki. I teraz, gdy najedziemy na tekst, chcielibyśmy, aby ten tekst był tutaj widoczny. Jak to zrobić? Cały myk polega na tym, że musimy tak naprawdę światło latarki przenieść o jedną warstwę niżej, bo tutaj warstwy tworzą się w kolejności dodania, czyli na samym dole mamy tło, potem kolejną warstwą jest tekst i trzecią warstwą jest światło latarki. Aby przenieść tą warstwę niżej, zaznaczamy i tu mamy w lewym górnym rogu kolejność warstw i wystarczy, że przesuniemy o jedną warstwę w dół i widzisz, że to już nam tak naprawdę działa, mamy to, co chcieliśmy osiągnąć. Teraz, aby to wszystko ze sobą fajnie zagrało, musimy w ustawieniach prezentacji, czyli po prawym górnym rogu ikonka zębatki, włączyć przesuwanie elementów Drag Elements. Włączamy to i to pozwoli uczestnikowi przesuwać elementy na prezentacji, ale nie chcemy przesuwać tekstu, więc zaznaczamy go i standardowo ikona kłódeczki, przez co tekst nie będzie mógł zostać przeniesiony. Klikamy podgląd, ja sobie to zapiszę jako latarka. I tak wygląda nasza prezentacja. Jak widzisz, możemy przesuwać światło latarki i gdy najedziemy na tekst, możemy go przeczytać. Tobie pozostawiam już tutaj rozbudowanie możliwości tej latareczki. Możesz tu dodać jakiś ładny obrazek latarki, możesz zrobić, aby to światło się jakoś włączało, trzeba gdzieś coś kliknąć.
To już pozostawiam Tobie. W tej lekcji chodziło tylko o to, aby pokazać, jak tworzy się ten efekt latarki. Zachęcam Cię do udziału w naszym kursie, jeżeli dopiero zaczynasz z platformą. Pod tym nagraniem znajdziesz link. Jeżeli dołączysz z tego linka, dostaniesz delikatną promocję na kurs. Zachęcam Cię, abyś dołączył, dołączyła. Jest już nas tam prawie 200 osób, same zadowolone opinie. Dołącz do nas, poucz się z nami, na pewno znajdziesz coś dla Ciebie ciekawego. To tyle w tej lekcji. Pozdrawiam Cię gorąco, cześć.